No dzień dobry, dzień dobry moje kochane wagi. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od osiemnastego do dwudziestego czwartego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne, więc nie będą rezonować ze wszystkimi. Mm, także bierzcie tylko to, co dla Was. To, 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 to co jest Wasze, a resztę zostawcie dla innych. Do moich nowych słuchaczy zajrzyjcie do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat. Może okażą się dla Was przydatne. No i co, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz, jeśli macie ochotę, zasubskrybujcie kanał, jeśli Wam się tu spodoba. Zostańcie z nami na dłużej. No i co, lecimy, wagi. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Co miłego się może wydarzyć, a na co warto uważać? Co w miłości? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada. Dobra? I oczywiście karta opiekuńcza dla Was. Karta opiekuńcza. Spokój. Zapanuj nad chaosem. Przyjmij ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. Mhm. Dobra. Ok, talia dopowiadająca jest. No i lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Sprawiedliwość. No, drogie wagi, jesteście w swojej energii, tak? To jest wasza karta, sprawiedliwość. Bardzo fajna energia. Energia mówiąca o mm, tej równowadze wewnętrznej, tak? O równowadze wewnętrznej. Ehm, właśnie panujecie nad chaosem, nawet jeżeli gdzieś tam są jakieś burzliwe emocje wewnątrz was, to jesteście tutaj zrównoważeni, panujecie nad tymi emocjami, panujecie nad jakimś burzą w swojej głowie, nad chaosem dookoła, tak? Nawet jeśli coś tutaj właśnie dookoła was się dzieje, to staracie się podejść do wszystkiego w taki sprawiedliwy sposób. Mm, zharmonizowany, zrównoważony, tak? Nie bierzecie pod uwagę tylko swojej prawdy, ale również innych. Także tu jest takie duża, duża doza właśnie tej równowagi, sprawiedliwości, tej waszej energii, moje drogie wagi. Więc cudownie, naprawdę fajnie zaczynacie. Dla części z was to może być kwestia mm, jakichś spraw sądowych, które tutaj się gdzieś tam wokół was dzieją. Może będziecie na tym skupieni, mogą być jakieś formalne sprawy, papierkowe sprawy, które tu trzeba będzie dopracować. Dla niektórych z was podpisanie jakichś umów, no a dla niektórych z was po prostu jakaś sprawiedliwość nastąpi. I to będzie taka wasza sprawiedliwość, taka karma, tak? Jakaś nagroda za, za, za dobrze wykonaną pracę, tak? <laughs> Po prostu.
No zobaczmy, zobaczmy co dalej. Co miłego w takim razie się wydarzy. Ósemka buław, jakaś komunikacja, jakaś komunikacja, jakiś ruch do przodu, może być wyjazd, przyjazd, jakaś wyprawa, tak? E, ósemka buław to jest ten ruch, to jest ruch, to jest wszystko, co związane z ruchem, z pasją i z komunikacją. Także mówię, mogą przyjść jakieś wiadomości dla Was znaczące, jakieś wyjaśnienie jakiejś informacji, może jakiś wynik jakiejś sprawy bądź rozprawy. E, dla części z Was może to być jakiś wyjazd bądź przyjazd kogoś do Was. E, no zobaczmy, zobaczmy, o co chodzi z tą ósemką buław. Królowa buław. Uuu. Uh, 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 coś wyleciało. Piątka pentakli odwrócona. Super. Wow, i cesarzowa. Dwójka mieczy na spodzie, szóstka kielichów, królowa kielichów. E, wiecie, co wam powiem? Kochani, jeśli macie jakąś tr- trudną sytuację finansową albo czekacie tutaj na jakiś wynik, e, jakiejś, jakiegoś... Hmm. Czekajcie, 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 czekajcie. Kochani, powiem tak, jeżeli macie jakąś trudną sytuację finansową, bądź e, jesteście w tym momencie bez pracy, kochani, w tym tygodniu może przyjść jakaś bardzo fajna oferta, a nawet dwie, a nawet dwie bym powiedziała. E, dwie fajne oferty e, współpracy, które zakończą Was okres takiej bidowania, okres jakichś braków finansowych, okres e, właśnie jakichś trudności finansowych, tak? Jedyne co, no to możecie mieć problem z wyborem właściwej ścieżki, tak? Z wyborem właściwej ścieżki. Mam wrażenie, że e, jedna z tych ścieżek może być e, bardziej taka emocjonalnie dla Was spełniająca. To może być coś, co chcieliście, nie wiem, w przeszłości robić jako dzieci i to będzie takie odzyskanie pasji, namiętności. E, kochani, ale mam wrażenie, że cokolwiek nie wybierzecie, to czeka Was satysfakcja. Tylko tak, z jednej strony są większe pieniądze, pieniądze i większy, większa szansa na rozwój, na wzrost, na zbudowanie jakiegoś imperium. Z drugiej strony jest większa szansa na jakąś ekspansję, pasję, namiętność, jakieś wyjazdy, jakiś ruch. Także kochani, wybór należy do Was. Mówię, cokolwiek nie wybierzecie, to jest Wasza sprawiedliwość. To jest coś, co naprawdę Was spełni i naprawdę polepszy Waszą sytuację finansową. Więc, yy, więc naprawdę wybór należy do Was, tak? Więc starajcie się też nie podejmować tego wyboru um, tak w ciemno, tak na ślepo. Starajcie się wyważyć wszystko, bądźcie tą sprawiedliwością, bądźcie tą wagą, tak? Wstawcie na jedną szalkę jedną pracę, na drugą szalkę drugą pracę i starajcie się wyważyć po prostu, która oferta będzie dla Was bardziej korzystna, która bardziej Was spełni, która da Wam większą satysfakcję, tak? Więc pamiętajcie o tym. Kochani, jeżeli jesteście w jakiejś pracy, może się, przy, może się pojawić jakaś dodatkowa szansa na rozwój, na wzrost. Być może od kogoś z trygonu ognia padnie tutaj jakaś propozycja, czyli Baran, lew, strzelec, bądź waga byk, dodatkowa waga, bądź, bądź ktoś spod znaku byka. Może pojawić się szansa na jakąś współpracę. I ta współpraca też, połączenie tych sił sprawi, że te finanse fajnie wzrosną. Tu będzie szansa na ekspansję, tu będzie szansa na budowanie imperium, tu będzie szansa na em, robienie czegoś, co naprawdę spełnia Was tak mega emocjonalnie, tak? Co będzie naprawdę bardzo, bardzo satysfakcjonujące. Może się dowiązać, kochani, z jakąś przeprowadzką, z jakimś ruchem do przodu, ale na pewno jest tutaj szansa na wzrost, na rozwój i na dodatkowy zarobek, więc ekstra. No a co Wam powiem jeszcze, moi drodzy? A propos relacji, a propos relacji. Mm. Kochani, jeżeli jesteście w takiej nieformalnej relacji, nieformalnej, jesteście królową buław, o, tak bym powiedziała, jesteście królową buław i niby jest wszystko fajnie, jest pasja, jest namiętność, wszystko się układa, ale tak momentami czujecie, że nie wiecie, na czym stoicie. Czujecie się trochę osamotnieni, może niedopieszczeni, może niepewni, po prostu niepewni. Nie wiecie, nie wiecie, do czego prowadzi ta relacja, nie wiecie, do czego prowadzi ten związek. Kochani, w tym tygodniu przyjdzie komunikacja ze strony partnera, partnerki a propos właśnie waszych dalszych kroków, mam wrażenie. Być może wejście na wyższy poziom, być może to będzie kwestia zapewnienia, że ta druga osoba chce z wami być, widzi was poważniej i to nie jest tylko zabawa, i to nie jest tylko seks, i to nie jest tylko namiętność, to nie jest tylko przygoda. Że ta osoba chce z wami zbudować coś więcej. Może w tym momencie jakieś warunki są nieodpowiednie, może ta osoba pracuje nad swoimi finansami, może musi poukładać jakieś swoje zaległe sprawy, tak? Ale mam wrażenie, kochani, że tu jakaś przepaska z oczu wam spadnie i, i, i dostrzeżecie po prostu prawdę o tej relacji, o tej osobie, o, o tej sytuacji, tak? Że ta osoba ma szczere zamiary wobec was, tylko na chwilę obecną, nie wiem, są jakieś blokady, są jakieś rzeczy jeszcze do poukładania. Kochani, no z tą piątką pentakli też odwróconą bym powiedziała, że może właśnie puszczą te blokady w tym tygodniu, może jakaś sprawa się wyjaśni, tak? Razem z tą sprawiedliwością, dzięki czemu ta relacja będzie też mogła pójść naprzód i będzie mogła się rozwinąć w taki sposób, jaki właśnie pragniecie. Także, kochani, jakieś dobre wiadomości na horyzoncie, zdecydowanie jakieś nowe wiadomości na horyzoncie. Yy, dobra, na co uważać w takim razie? Mm, as buław. Czemu uważać na asa buław? No czemu? Czemu, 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 czemu? To jest nowy początek. To jest nowy początek, nowa pasja, nowa namiętność. Dlaczego uważać na asa buław? I na asa kielichów? Okej, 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 okej. Ech.
Mm. Moi drodzy, bo tu jest królowa buław i król buław, więc mam wrażenie, że chodzi o tą samą relację tutaj. E, kochani, powiedziałabym tak, że jeżeli e, jest jakaś relacja, może ona nie jest formalna, może jest formalna, może jesteście dłużej, może jesteście krócej, ale, krócej, ale na pewno jest relacja, tak? Jesteście w jakiejś tam e, relacji, nie mówię stałym związku, nie mówię związku, ale jest relacja. I mówię, tu były te wątpliwości, wątpliwości a propos, um, co dalej z tym. Dużo lęków, dużo strachów, dużo, um, dużo tej niepewności, tak? E, kochani, um, tu jest ostrzeżenie, żeby poczekać, żeby poczekać, aż się rozwinie ta sytuacja, aż, te, aż ten król wasz buław, ta wasza para, będzie gotowy wnieść trochę więcej słońca w wasze życie. Nie odchodźcie za szybko, nie rozpoczynajcie nowych cyklów, nie wchodźcie w nowe romanse, nowe związki i w nowe po prostu, tak? Nie zostawiajcie tego w tyle. E, dajcie temu szansę, poczekajcie jeszcze, poczekajcie, tak? E, cóż wam mogę powiedzieć? Mówię, mogą się tutaj was kotłować takie myśli, że coś tu się nie rozwija, że, że, że nie wiem, ta osoba nie ma dla was czasu, że właśnie z ósemką buław to może być związek na odległość. Jeżeli to jest związek na odległość, to tym bardziej możecie mieć takie myśli, że nie, to jest o kant, <clears throat> przepraszam, rozbić i tak dalej. I ja idę, nie wiem, randkować z nowymi osobami, dużo osób się wokół mnie kręci i tak dalej, i tak dalej. I ja idę na nowe randki, w ogóle zostawiam tamto, zostawiam przeszłość za sobą i tak dalej, i tak dalej. Nie, ja idę szukać szczęścia gdzie indziej. Karty mówią, uspokój się. <laughs> Karty mówią, wyważ sytuację. Karty mówią, bądź cierpliwy, cierpliwa, ponieważ twój król buław dojrzewa, żeby dać ci to szczęście, żeby dać ci tą miłość. Także nie odchodź za szybko, tak? Poczekaj, po prostu poczekaj. Tutaj macie wsparcie swoich aniołów, macie wsparcie swoich przewodników duchowych, żeby... Mm, bo oni tu miksują po prostu coś za waszymi plecami, czego nie widzicie. Także nie pozwólcie, żeby po prostu, <laughs> no właśnie, żeby fakt, że nie znacie odpowiedzi na wszystkie pytania, że nie wiecie, jak ta sytuacja się potoczy, że nie, nie wiecie wszystkiego tak, wiecie, na, na sto procent, nie pozwólcie, żeby przeszło wam koło nosa coś naprawdę fajnego, tak? Bo mam wrażenie, że to jest coś fajnego, ponieważ mamy królową i króla buław, czyli mamy mecz, mamy, mamy parę, mamy parę, która super ze sobą rezonuje, tak? Więc szkoda by było, po prostu szkoda by było zaprzepaścić to e, tylko dlatego, że nie widzicie przyszłości, nie widzicie, jak to się dalej potoczy, nie widzicie, co z tego będzie, tak? Więc mówię, więcej cierpliwości, drogie wagi, więcej ogłady, więcej spokoju i więcej też zaufania i wiary w to, co ma nadejść.
Co w miłości? Zobaczmy. Dziesiątka mieczy. No właśnie, jakieś zakończenie, trudne zakończenie. Eee, zobaczmy, zobaczmy tą dziesiątkę mieczy. Dziesiątka mieczy mówi... Okej. Dziesiątka pentakli. Dziesiątka mieczy mówi, że już gorzej nie będzie, że jakiś trudny cykl się kończy, że teraz nadchodzą lepsze czasy, że zaczynacie coś od zera, od nowego, od początku. Dziesiątka buław to samo. Kochani, coś związane właśnie z rodziną, z małżeństwem, z, z, z związkiem, z relacją. Mhm. Patrzcie, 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 patrzcie. Wow! Dobra. Mm. Mam wrażenie, że tutaj chodzi o właśnie jakieś rozwianie e, niepewności. Wydarzy się coś znienacka. Dwie karty mówiące, że wydarzy się jakiś szok, coś być może na pozór trudnego, ale co przyniesie bardzo pozytywną zmianę, rozstrzygnięcie jakiejś i zakończenie jakiegoś takiego martwienia się, kombinowania, lęków, tak? Lęków, walki o coś, co, co tak naprawdę nie ma sensu. I w końcu wyjdzie słońce. W końcu wyjdzie słońce. Mam... Dobra. <laughs> Wracając do tej sytuacji. Jeżeli jesteście w relacji i nie wiecie, do czego to zmierza. Kochani, idzie do Was koniec, zakończenie lęków, zakończenie nieprzespanych nocy, zakończenie mm, martwienia się, yy, główkowania i tego typu rzeczy. Wszystkie trudne e, emocje, mam wrażenie, że zostawiacie za sobą, ponieważ przyjdzie jakaś komunikacja, przyjdzie coś znienacka, jakaś niespodzianka, która wniesie bardzo dużo słońca i klarowności do waszej relacji, do waszego związku. Coś się wyrówna, jakaś energia się wyrówna. To może być kwestia prezentu, to może być kwestia oświadczyn, to może być kwestia jakiejś stabilnej propozycji na przyszłość, to może być kwestia wyznania, ja cię kocham, tak? Albo chcę być z tobą, chcę założyć z tobą rodzinę. To może być kwestia um, wyjaśnienia, że widzę cię na poważnie, tak? Że widzę cię na poważnie, jestem w trakcie załatwiania jakichś trudnych spraw, daj mi jeszcze trochę czasu, ja tu pracuję nad tym, żeby być z tobą, żeby, żeby stworzyć z tobą coś więcej, tak? Kochani, no piękna energia, także naprawdę, jeżeli w tym momencie są jakieś zmartwienia u was, jeżeli coś was męczy, widzicie, na spodzie mamy rycerza pentakli, czyli ten partner, ta partnerka, on pomalutku, pomalutku idzie w waszym kierunku.
Tylko ma do załatwienia pewne sprawy, musi od czegoś odejść, musi opuścić coś, musi mu zostawić za sobą jakieś problemy, żeby móc w pełni otworzyć się na tę miłość, żeby w pełni móc zagwarantować Wam stabilizację, szczęście i przyszłość, o której, o której Wy marzycie i o której ta osoba marzy, żeby Wam dać, tak? Także, kochani, uzbrojcie się w cierpliwość, przestańcie główkować, przestańcie kombinować, przestańcie wymyślać jakieś scenariusze, które się nie wydarzyły i być może na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nigdy się nie wydarzą. Tylko wiecie, starajcie się zachować spokój, starajcie się zachować mm, tą równowagę w sobie i ten optymizm przede wszystkim. Optymizm i wiarę, że lepsze czasy są przed Wami. Kochani, tak samo jeżeli jesteście w stałej relacji, w której ostatnio były jakieś trudne sytuacje, problemy finansowe, niefinansowe, kłótnie i tego typu rzeczy. Tak samo, kochani, jakiś trudny okres dobiega końca. Okres zmartwień, nieprzespanych nocy, lęków, depresji, walki o coś, walki ze sobą samym. Kochani, przychodzi jakiś obrót losu, przychodzi obrót losu, który przyniesie Wam klarowność, który przyniesie Wam nowy początek. Jeżeli to były finansowe problemy, moi drodzy, przyjdzie jakaś wiadomość, bądź przyjdzie jakieś wsparcie ze strony rodziny, które pozwoli Wam wyrównać tą energię finansową, dzięki czemu więcej optymizmu i radości wkroczy do Waszego życia, do Waszego związku, tak? Po prostu do tej miłości, więcej tej równowagi. To będzie znienacka. Dla niektórych z Was to może być jakaś wygrana w jakąś grę losową. To może być jakieś wsparcie, właśnie tak jak wcześniej powiedziałam, o rodziny. To może być znienacka jakiś spadek, który przyjdzie, tak? Jeśli chodzi o finansowe aspekty. Mm. Kochani, a jeżeli nie chodzi o finansowe aspekty, jeśli chodzi po prostu o jakieś emocjonalne, intelektualne, jakieś problemy mieliście ze sobą, tak? Kłóciliście się o jakieś, o jakieś sprawy. Mm. Wydarzy się coś, mam wrażenie, i to może być trudne dla waszego związku. Może być ciężki na początku, to może być jakaś strata, to może być wypadek. Mam nadzieję, że nic tam strasznego się nie wydarzy, ale to może być coś szokującego, coś nagłego, coś z pozoru nieprzyjemnego, co spowoduje totalny obrót losów w waszym związku. Mam wrażenie, że ta trudna sytuacja, która się pojawi, może spowodować to, że wszystkie jakieś problemy po prostu znikną. Po prostu znikną. Po prostu znikną, ponieważ dostrzeżecie, że one są po prostu bez sensu, że kłóciliście się bez sensu, że, że to nie ma w ogóle znaczenia, że najważniejsi, najważniejsi jesteście wy, sami, dla siebie. I to będzie ten obrót losu, który przyniesie równowagę, balans do waszego związku. Zbliżycie się do siebie i będzie więcej harmonii, więcej radości, tak? Mhm. No a dla moich singli, <laughs> no cóż wam mogę powiedzieć.
Jakiś okres też trudny się za wami kończy, szczególnie jeżeli jeszcze mieliście w głowie eksa, eksową albo relację, która zakończyła się tam chwilę temu. Uda się w końcu wam ukończyć jakiś trudny cykl. Dziesiątka mieczy, dziesiątka buław, ukończenie cyklu, sąd ostateczny. W końcu mam wrażenie, że zostawicie tą przeszłość za sobą. W końcu zostawicie tą przeszłość za sobą, kopniecie tego eksa w tyłek, eksową w tyłek, powiecie, że dobra, ja już mam dość płakania, dość nieprzespanych nocy, do, dość jakichś takich konfliktów w mojej głowie, że cały czas od, odtwarzania pewnych sytuacji w kółko i w kółko i w kółko. Macie dość tej męczarni i postanawiacie rozpocząć nowy etap. I kochani, w momencie, kiedy rozliczycie się z tą przeszłością, bum, jak grom z jasnego nieba, spadnie na was ktoś być może, kto długo ma was na oku, a jeżeli nie ma was na oku, to ktoś, kto po prostu jest waszą parą, jest, jest wam przeznaczony, jest po to, żeby wynagrodzić wam, wam przeszłe krzywdy, żeby zrównoważyć tą energię, która tutaj miała miejsce, kto przyniesie bardzo dużo szczęścia do waszego życia i kto może zostać w tym życiu z wami na dłużej. Tak jest. Dobra, to tu było, to tu było, to chowam, to chowam, to chowam. Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Dwójka pentakli. Bardzo fajna energia. Też właśnie tej równowagi, tego zbalansowania. Także jeśli chodzi, kochani, o aspekty rodzinne, przyjacielskie, ze znajomymi, to tutaj pięknie żonglujecie pomiędzy tymi wszystkimi aspektami. Macie czas i dla przyjaciół, i dla rodziny, i na pracę, i na czas wolny, i dla innych, i dla siebie. Także tu jest piękne zbalansowanie pomiędzy wszystkimi. Dwójka pentakli też mówi, że um, będziecie się dobrze dogadywać z innymi, że tu jest harmonia, jest równowaga, jest e, dobry kontakt, jest wymiana energii, jest właśnie ta, ta nieskończoność, która często się pojawia tutaj właśnie w, w, w dwójce pentakli, czyli harmonia, równowaga, wszystko jest dobrze. Tu się nie macie o co martwić kompletnie w tych kontaktach właśnie z najbliższymi. Praca i finanse. Zobaczmy, co tu. Siódemka pentakli. Siódemka pentakli. No kochani, mam wrażenie, że tutaj coś zacznie przynosić właśnie jakieś profity. Jeżeli włożyliście w ostatnim czasie w coś, w jakiś projekt, w jakąś pracę, sporo energii, czasu, ym, zapału, pielęgnowaliście coś i tak dalej, no to kochani, pomału zaczynacie dostrzegać owoce swojej pracy. Także mogą się pojawić jakieś pierwsze wypłaty, zarobki, docenienie przez szefa, szefową, docenienie przez innych. Jeżeli pracujecie na własną rękę, to dostrzeżenie przez potencjalnych klientów albo zainteresowanych, ewentualnie dostrzeżenie przez jakiegoś, nie wiem, współpracodawcę, współ, Boże, sponsora, nie wiem, cokolwiek takiego, tak? No ale tutaj mówię, e, zaczyna owocować po prostu to, co zasialiście w przeszłości. Znowu ta wieża, ja pierdziu. Wieża was prześladuje w tym tygodniu.
No, ale to też będzie bardzo dobra wieża. Bardzo dobra wieża. Uuu, bardzo dobra wieża. Uuu, bardzo dobra wieża. Super, kochani, bardzo mnie to cieszy. Tak jak wcześniej wspomniałam, to może być kwestia dostrzeżenia Was przed, przez kogoś. Przez kogoś ważnego dla Waszego rozwoju i dalszej takiej ekspansji, wzrostu, tak? Jeżeli e, tutaj mówię, jest coś, nad czym dłuższy czas pracujecie, szczególnie dla moich osób, które pracują na własny rachunek, albo które pracują w jakiejś firmie, w której trzeba wykazywać się kreatywnością, inwestować w jakieś projekty, podpisywać jakieś kontrakty z klientami, cokolwiek, tak? Wkładacie w coś dużo swojej energii. I w tym tygodniu, kochani, z zaskoczenia przyjdzie coś z zewnątrz, przyjdzie coś szokującego, jakaś propozycja, docenienie, dostrzeżenie przez kogoś. To będzie szok. To będzie dla Was szok, bo tego się w ogóle nie spodziewacie. Tu sobie pracujecie spokojnie, wszystko jest dobrze, wykonujecie swoją robotę, jesteście usatysfakcjonowani z tego, jak to wygląda. I bam! <laughs> Wieża, piorun, grom z jasnego nieba spada. I kochani, to będą bardzo pozytywne wieści. Bardzo pozytywne wieści. To może być propozycja współpracy, dofinansowania. To może być propozycja jakiegoś wyjazdu, przeprowadzki, zmiany lokalizacji miejsca pracy. Ale cokolwiek by to dla Was nie było, przyniesie to Wam bardzo dużo satysfakcji, radości, szczęścia. No i sprawy mocno ruszą do przodu. Sprawy mocno ruszą do przodu. Jeżeli były po drodze jakieś problemy, zwłaszcza tutaj z tą piątką pentakli odwróconą, jeżeli były jakieś problemy po drodze, to uda się pokonać pięknie te wszystkie problemy, ponieważ Rydwan zapowiada właśnie pokonanie tego wszystkiego, trudności i tak dalej i osiągnięcie sukcesu, bo wy jesteście ukierunkowani na ten sukces. Dokładnie wiecie, czego chcecie, dokładnie wiecie, co chcecie osiągnąć i idziecie właśnie w tym kierunku, a słońce wam sprzyja, słońce będzie wam oświetlać drogę, czyli ten optymizm, ta radość, ta iskra wasza w środku, to, to ta chęć spełnienia, te marzenia. Kochani, idziecie po jakiś sukces, idziecie po szczęście, idziecie po, po jakieś świętowanie. Może się szykować współpraca z kimś. Mamy trójkę kielichów, więc może się szykować współpraca z kimś nowa, bądź, bądź to jest kwestia świętowania jakiegoś sukcesu. To jest kwestia właśnie opijania jakiegoś sukcesu, celebrowania, tak? Jakiegoś zwycięstwa. Więc dla niektórych z Was to może być kwestia podpisania jakiegoś kontraktu, em, właśnie pójścia dalej, pokonania jakichś trudności, e, pff, znalezienia właśnie współpracownika, bądź, bądź e, jakiegoś, mm, właśnie wcześniej wspomniałam, nie wiem, sponsora, e, klientów, tak? No cokolwiek, kochani, walcie sobie to wszystko, czego pragniecie, co daje Wam największe szczęście, co dałoby Wam największe szczęście, tutaj pod to słoneczko, tak? I dopiszcie sobie swoją historię, że sprawy ruszają do przodu, bo idziecie po to słoneczko i to słoneczko nadchodzi w tym tygodniu dla Was.
Super. <laughs> Rada dla Was, kochani. E, arcykapłan. Mm, wykazujcie się swoim doświadczeniem i swoją wewnętrzną mądrością. E, także um, róbcie wszystko tak, jak Wy byście to zrobili. E, Okej, możecie słuchać innych, oczywiście, że tak, bierzcie pod uwagę opinie innych, ale decyzje zawsze należą do Was. Zawsze. E, podążajcie za głosem intuicji, za głosem swojego wyższego ja, tak? Mm, przekazujcie swoją wiedzę innym, bo widzę z tym, z tym, z tym, z tym um, arcykapłanem, z tym papieżem, że posiadacie naprawdę ogromną wiedzę, ogromne doświadczenie, ogromną taką mądrość też życiową i wewnętrzną, którą warto by było przekazać innym. Więc jeżeli myślicie tutaj o jakimś nauczaniu, założeniu jakiejś szkoły, jakichś kursów, swojego kanału na YouTubie, gdzie będziecie mogli dzielić się jakimiś swoimi mm, przemyśleniami, doświadczeniami, kochani, no to może warto, warto, warto by było, bo, bo to też doprowadzi Was do sukcesu. No ale kochani, pamiętajcie też o tych tradycyjnych wartościach, o rodzinie, o przyjaźni, o miłości, o szczęściu, o bliskości z innymi, tak? Ponieważ to też jest niezwykle ważne, wiadomo, w, w naszym życiu. Nie tylko pięcie się po szczeblach kariery, nie tylko rozwój, nie tylko, mm, nie tylko te zawodowe aspekty, ale również właśnie miłość, szczęście, harmonia, e, przyjaźń, tak? To wiadomo, jest też mega ważne. O ile nie najważniejsze. <laughs> Dobra, zobaczmy zwierzaka dla Was, drogie wagi. Mamy jaszczurkę. Dream the world into being. No właśnie, wymarz sobie swój świat, tak żeby stał się rzeczywistością. Czyli przekształcaj te swoje marzenia w rzeczywistość. Manifestuj, tak? Codziennie mów pozytywne afirmacje, tak? Żeby to, o czym marzysz, stanęło przed tobą, tak? Właśnie w trzy D. <laughs> O ja, i na spodzie co mamy? O, znowu mamy jelenia. Take the lead, czyli przejmij dowodzenie. Przejmij dowodzenie nad swoim życiem, przejmij kontrolę nad swoim życiem, tak? Może stań się liderem tutaj. Stań się liderem, zawalcz o to, czego pragniesz, albo o kogoś, kogo pragniesz, tak? Przejmij dowodzenie. Super. Dobra, moje drogie wagi, jeżeli macie jakieś pytania, wybierzcie sobie numerek jeden, dwa, trzy, a ja już Wam losuję odpowiedzi. Oj, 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 czekajcie, bo mi się pomieszały, więc nie wiem, która to która. Miała być liczba, więc losuję jeszcze raz. Bo wyleciały trzy, ale tak się rozrzuciły, że nie wiedziałabym, jak je ułożyć. Jak wszechświat chce, żebym je ułożyła, więc losuję jeszcze raz. Dobra. Jeden, dwa i trzy. Co? Wybrane numerki? Mam nadzieję, że tak. Odsłaniamy kartę. Odpowiedź numer jeden brzmi: odpuść.
Odpowiedź numer dwa brzmi okazja. Hmm, złoty deszcz. I odpowiedź numer trzy brzmi pokojowe rozwiązanie. Dobra, to by było na tyle, moje drogie wagi. Życzę Wam cudownego tygodnia. No i powodzenia ze wszystkim. <laughs> Do zobaczenia. Pa, pa.